Jakie zmiany w realizacji programu B.101 mogłyby najlepiej odzwierciedlić realne potrzeby epidemiologiczne pacjentów?
To bardzo ważne pytanie, bardzo za nie dziękuję. Rzeczywiście program B.101 bardzo dobrze, że istnieje i że w ogóle możemy pacjentów do niego kwalifikować, ale szczególnie w kontekście pacjentów z tak zwanym bardzo wysokim ryzykiem sercowo-naczyniowym, no ma on swoje pewne, powiedziałabym, niedoskonałości w kontekście tego, jakie są rzeczywiste potrzeby pacjenta. To, co ja uważam, mogłoby przede wszystkim spowodować, że moglibyśmy kwalifikować do tego programu znacznie większą liczbę osób rzeczywiście potrzebujących wspomagającego leczenia hipercholesterolemii, to zmiana kryteriów kwalifikacji do tego programu. W tej chwili jest to sytuacja taka, że pacjent może być zakwalifikowany po drugim incydencie sercowo-naczyniowym, czyli nie wystarczy mieć raz zawał, ale trzeba go mieć na przykład dwa razy, tak, albo zawał i udar w przyszłości oraz dodatkowo podwyższone stężenie wartości cholesterolu LDL mimo stosowanego leczenia, no co niestety powoduje, że część pacjentów nie dostanie takiego leczenia, mimo że miała już bardzo poważny incydent sercowo-naczyniowy, czyli na przykład zawał. A to, o co nam chodzi, nam lekarzom, to niedoprowadzanie do kolejnego incydentu sercowo-naczyniowego, czyli pomoc tym chorym, którzy albo jeżeli już mieli raz jakiś problem kardiologiczny, czy też sercowo-naczyniowy, czy udar, czy zawał mięśnia sercowego, żeby nie dostali, nie wystąpił u nich kolejny epizod taki właśnie związany z chorobą miażdżycową, albo żeby w ogóle zapobiec wystąpieniu jakiegokolwiek incydentu sercowo-naczyniowego, czyli zadziałać na tym etapie, kiedy pacjent jeszcze nie jest pacjentem wymagającym na przykład założenia stentów, czyli rewaskularyzacji mięśnia sercowego, bo nie ma zaawansowanej choroby miażdżycowej tętnic wieńcowych, czy też nie dostał zawału mięśnia sercowego. No to jest coś, czego w tej chwili nie mamy i uwolnienie tych kryteriów, czy złagodzenie tych kryteriów byłoby na pewno bardzo rozsądne, a przede wszystkim odpowiadałoby na to, czego my jako lekarze oczekujemy, czyli dać odpowiednie leczenie w zakresie hipercholesterolemii, które jest wprost związane z tym, że redukujemy ryzyko zawału mięśnia sercowego tym chorym, którzy zawału nie mieli, albo jeżeli już wystąpił u nich, to zapobiec kolejnemu incydentowi. To jest jedna sytuacja. Druga to taka, że no w tej chwili kryteria kwalifikacji są takie, że pacjent powinien mieć stężenie cholesterolu większe niż 70 mg na decylitr, co nie do końca odpowiada naszym normom wskazanym przez ekspertów Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego, gdzie u pacjentów po epizodzie sercowo-naczyniowym, czyli na przykład zawale mięśnia sercowego, dążymy do wartości znacznie niższych, czyli poniżej 55 mg na decylitr. I takie wartości chcielibyśmy osiągnąć, czyli zaopatrzyć wszystkich chorych Tak, żeby dotarli do tych wartości docelowych, bo leczenie hipercholesterolemii, jednego z najsilniejszych czynników ryzyka sercowo-naczyniowego, nie polega tylko na wdrożeniu samego leczenia, ale właśnie na uzyskaniu tych celów terapeutycznych, czyli obniżeniu stężenia cholesterolu LDL do wartości jak najniższych, no już przynajmniej tych rekomendowanych przez Europejskie Towarzystwo Kardiologiczne. Kolejna sprawa jest taka, i myślę, że to już troszkę na pograniczu tego pytania, a mianowicie połączenie programu B.101 z doskonałym programem, który w tej chwili mamy dla pacjentów z zawałem mięśnia sercowego, właściwie po zawale mięśnia sercowego, czyli z programem KOS-Zawał, który spowodowałby, że zaopiekowalibyśmy się znacznie lepiej tą populacją chorych, którzy właśnie no niestety zawału doświadczyli i są ujęci opieką w programie KOS-Zawał, czyli opieką rehabilitacji i pewnej koordynowanej opieki kardiologicznej. Połączenie programu, czy właściwie zintegrowanie programu B.101 z tym programem KOS-Zawał, no byłoby doskonałym rozwiązaniem, znacznie ułatwiającym opiekowanie się takimi pacjentami.
Czy pacjenci są wystarczająco świadomi roli badań genetycznych w profilaktyce i leczeniu chorób sercowo-naczyniowych?
Ja myślę, że to, o co walczymy, to jest przede wszystkim zwiększenie świadomości pacjentów tak w ogóle o chorobach sercowo-naczyniowych, a nawet nie tylko pacjentów, ale wszystkich tych, którzy pacjentami jeszcze nie są. Bo podkreślę raz jeszcze i myślę, że za mało o tym mówimy, że profilaktyka powinna skupiać się na tak zwanej profilaktyce pierwotnej, czyli inwestowaniu w zdrowie, dopóki nie rozwinęła się u nas żadna choroba. Oczywiście, jeżeli nie zdążymy z tym inwestowaniem w zdrowie, dopóki nie rozwinęła się u nas żadna choroba i jakaś choroba sercowo-naczyniowa u nas wystąpiła, to powinniśmy robić wszystko, żeby rozwijać profilaktykę wtórną, czyli jak najbardziej poprawić u siebie rokowanie, zmniejszyć ryzyko kolejnych incydentów sercowo-naczyniowych. Pacjenci są coraz bardziej świadomi wielu różnych działań, również diagnostycznych. Czy w kontekście diagnostyki genetycznej ta świadomość szczególnie wzrosła w ostatnim czasie, trudno mi powiedzieć. Myślę, że mówimy o tym stanowczo za mało. My jako lekarze mówimy o tym stanowczo za mało i myślę, że również wśród nas, lekarzy, ta świadomość wykorzystania diagnostyki genetycznej w diagnostyce chorób sercowo-naczyniowych jest również niestety niedostateczna. Wynika to z prostego faktu, z braku dostępności do takiej diagnostyki. I to jest rzecz, o której powinniśmy bardzo głośno mówić wspólnie z pacjentami, że ten dostęp musi być bardziej uwolniony, z tego powodu, że tylko dobrze zdiagnozowany pacjent w wielu różnych chorobach, właśnie ta diagnostyka genetyczna jest kluczem do postawienia rozpoznania. Dopiero to postawienie odpowiedniego, prawidłowego rozpoznania umożliwia wdrożenie terapii u takiego chorego, choćby we włączaniu do programów lekowych również związanych z kardiologią. Czasami bez takiej diagnostyki genetycznej nie możemy w ogóle pacjentowi takiego leczenia zaoferować. Dotyczy to choćby też programu B.101, o którym rozmawialiśmy wcześniej. Jeżeli nie mamy Tych kryteriów, które pacjent spełnia z uwagi na właśnie bardzo duże ryzyko sercowo-naczyniowe, czyli nie miał na przykład dwóch zawałów mięśnia sercowego, my możemy u takiego pacjenta wykonać diagnostykę w kierunku hipercholesterolemii rodzinnej, czy u pacjentów w ogóle w profilaktyce pierwotnej wykonać badania w kierunku hipercholesterolemii rodzinnej, to są badania genetyczne, ale dostęp niestety do tych badań genetycznych nie jest duży. Uświadamianie pacjentów może przyniesie swój efekt w przyszłości, dlatego że rzeczywiście tak jest, że o własne zdrowie powinniśmy zadbać my sami, czyli pacjent musi być integralną częścią i procesu diagnostycznego, i procesu leczenia.